Siemaneczko, z tej strony Spichris. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o dwóch rzeczach. O konkursach na budowę pojazdu, cotygodniowych konkursach, które pojawiły się na forum Crossouta, nie na głównej stronie, tylko właśnie na forum. Tutaj ten konkurs organizowany jest razem z graczem Marco V22 Rus. Na czym on polega? No, polega po prostu na odbudowie pojazdu, który nam tutaj zaprezentowano. Tutaj jest już trzeci tydzień tego konkursu. Do odbudowy mamy te oto dzieło, te oto cacko. Za zdobycie tutaj z uznania jury można dostać 200 monet. No myślę, że za 200 monet to można chwileczkę sobie tutaj nad projektem posiedzieć. Jeśli problem jest dla Was tutaj ogarnięcie tego, co tutaj trzeba, o co z tym chodzi, to przetłumaczyliśmy tutaj dla Was zasady dostępne na stronie crossoutgamestone.pl. Cotygodniowy konkurs Rebuild in Crossout, czyli odbuduj w Crossoucie. Trzecie zadanie, trzeci tydzień. Macie tutaj przetłumaczone zasady, co trzeba zrobić. Ja tylko przypomnę najważniejsze z nich może, że trzeba tutaj na wystawę dać pojazd z dopiskiem CDC i numer tygodnia, czyli w tej chwili będzie to CDC 3 i nie można użyć slotu dla lewiatanów. To jest bardzo ważne. Jeżeli wstawicie w slocie dla lewiatanów, to nie zostaniecie tutaj wzięci do udziału w tym konkursie. To takie na dwie może najważniejsze rzeczy. No i jeszcze jedna też dosyć ważna, wyłącznie dla graczy PC. Dlaczego? Ciężko mi powiedzieć, może jest to związane tutaj z przydzielaniem tych nagród, może na PS-a lub na konsolę Xboxa, przez ich te programy tam nie da się tego tak łatwo dokonać, więc tylko dla graczy PC. No i teraz jedna taka rzecz właśnie związana z tymi konkursami. Jeśli chodzi o części, czasami się pytacie, skąd je wziąć? Skąd te części ktoś ma, jakie zdobył, w ogóle skąd brak części, kurde, ja mam tylko kilka, nic nie mogę zbudować. No oczywiście chodzi o części, które służą do budowy pojazdów, czyli tutaj te takie części strukturalne. Nie chodzi oczywiście tutaj o części, które już możemy zrobić, kupić, bronie i kabiny. Chodzi przede wszystkim o te właśnie części, tak zwane struktury. Te struktury nie są do kupienia, są do uzyskania za poziomy we frakcjach. One dostajemy je automatycznie za kolejny poziom we frakcji. Już tłumaczę, o co chodzi.
Jeżeli macie jakąś daną frakcję, na przykład mam już inżynierów na 30 poziomie rozwiniętych, to tutaj macie takie dwa przyciski All. Tutaj pokazuję projekty budowy pojazdów typowo pod inżynierów. Tutaj natomiast pokazuje nam, co dostajemy na których poziomach. Jeśli sobie tutaj ten All kliknę, to zobaczcie, mam pokazane, co na jakim poziomie dostajemy. Tutaj na przykład na pierwszym dostaliśmy akurat to, na drugim to i tak dalej, i tak dalej, aż do maksymalnego tutaj akurat jeśli chodzi o inżynierów 30 poziomu. Jak widzicie, trochę tych części było. Po dojściu do poziomu 10 odblokowuje się Wam możliwość wybrania jeszcze jednej frakcji, którą będziecie rozbudowywać. Ja na przykład mam w tej chwili aktywnych lunatyków i zobaczcie, u lunatyków mamy dokładnie to samo. Pojazdy, które można odblokować wraz z rozwojem tutaj tej frakcji oraz właśnie te punkty struktury, nie punkty struktury, tylko elementy struktury. I zobaczcie, to mam do tej pory, tak? Ale przede mną jeszcze sporo do odkrycia. Aż do maksymalnie tutaj akurat w tym przypadku tych dodatkowych frakcji, maksymalnie do 15 poziomu. Oczywiście im dalej poziom, tym trudniej go uzyskać. Tym dłużej trwa tutaj zdobycie tego poziomu i tych itemów, tych przedmiotów, struktur. To samo jest u innych frakcji. Proszę bardzo. I proszę. Także im dalej, tym coraz więcej tych struktur, ale coraz ciężej je dostać. Dlatego dobrym pomysłem jest rozwinięcie sobie w miarę równomiernie tych frakcji na początku. Dojście do 7, 8 poziomu to jest dosłownie moment, dopiero potem zaczynają się schody. Praktycznie rzecz biorąc do piątego to no, dosłownie chwileczkę to zajmuje, potem troszeczkę dłużej, już ten ósmy, no dziewiąty już jeszcze troszkę dłużej, dopiero potem zaczynają się schody. Ale nawet do ósmego tego poziomu, jeżeli sobie rozwiniecie, ba nawet do piątego, jeśli sobie rozwiniecie, chociaż trochę, to zobaczcie, że trochę tych podzespołów nam tutaj, tych struktur, że się tak wyrażę, poleci, tak? Wyposażył nas w parę ciekawych rzeczy, które można wykorzystać szybciutko do budowy swoich własnych pojazdów. Już nie mówię tylko o tych typowo konkursowych, bo tam naprawdę trzeba mieć tego masę, żeby to dobrze wyglądało. Natomiast nawet już kilka powoduje to, że macie z czego dodatkowo budować swoje własne pojazdy. Zauważcie, że nawet wybierając na początku tylko, że tą frakcję chcę, dostaniemy już jakieś części.
I teraz jeżeli odkryjemy sobie w tej 5, w tej 5, w tej 5, tak? O tej na razie <laughs> oczywiście nie wspomnę, bo tutaj musimy mieć 25 poziom inżynierów, żeby tutaj sobie tych odblokować. Ale oczywiście też jest ta sama zasada, czyli do któregoś tam poziomu jest szybciutko i też kilka ciekawych rzeczy od nich możemy dostać. Czyli tutaj rozwijamy sobie na początku mniej więcej porówno, a potem już jak to woli, jakie ma tak naprawdę upodobania. Jeżeli chodzi o zmianę frakcji, to można je zrobić na raz na 24 godziny. Tutaj po prostu pojawia się taki przycisk, zmień frakcję. Jeżeli ją nacisnę, to mnie się zapyta, czy na pewno chcę. No w tej chwili nie chcę, bo chcę rozwinąć sobie akurat lunatyków, ale gdybym chciał, to bym sobie po prostu tutaj przełączył. Raz na 24 godziny można, czyli pierwszego dnia możecie sobie do piątki, czy tam do jakiegoś innego poziomu dobić pierwszą, drugą, potem trzecią, już będzie z czego budować. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłem. Zachęcam też oczywiście do udziału w tych konkursach, jak najbardziej. Może akurat to Wy zdobędziecie te monety. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszenia.